Witam wszystkich w kolejnym poradniku z gry Naruto Online. Skupimy się na kolejnych podstawach gry, które spróbuję Wam przybliżyć. Jeśli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to odnośnik macie w prawym górnym rogu. Postaram się stworzyć dla Was playlistę, w której wszystkie odcinki będą uszeregowane od pierwszego do ostatniego. Warto jest, aby oglądać wszystkie poradniki od pierwszego, żebyście mogli wiedzieć, o co chodzi w kolejnych. Jeśli film oraz seria Wam się podoba, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę oraz subskrypcji. Jeśli chcielibyście się dowiedzieć jakichś konkretnych rzeczy, o których jeszcze nie wspomniałem, lub aby rozwiać Wasze wątpliwości, napiszcie o tym w komentarzu. W miarę możliwości odpiszę na każde pytanie. Więc przejdźmy do omawiania kolejnych funkcji. Jedną z najważniejszych, jak nie najważniejszą funkcją w grze jest taktyka. Taktyka zwiększa konkretny atrybut waszego ninja. Jeśli dla przykładu, tak jak w przypadku mojego szyku, umieszczę jakiegoś ninja, przykładowo Naruto Ronina na życie, to jego życie zostanie zwiększone o tą wartość, która widnieje na tym polu. Jest dość sporo taktyk, które możecie wybrać, ale skupię się tylko na dwóch, które są warte polecenia. Pierwszą z nich jest taktyka zabójcy dusz, która zwiększa wasze ninjutsu, atak oraz życie. Jest to w sumie najbardziej uniwersalna taktyka, ponieważ pozwoli wam dostosować właściwie każdy team, który chcielibyście używać w grze. Z tym minusem, że gdy posiadacie ninja, który bazuje na ninjutsu, to niestety nie uda się ustawić tego ninja na pierwszej pozycji, ponieważ macie tylko 3 pola ninjutsu i są one ustawione z tyłu. Drugą taktyką godną polecenia jest taktyka pędzącego słońca. Tutaj z kolei ta taktyka jest dedykowana dla osób, które używają ninja bazujących na ninjutsu, takich jak Hiruzen Sarutobi Transmigracja czy Kakuzu Uraza Ziemi. Warto też wspomnieć, że taktyka pozwala osiągnąć trochę lepsze wyniki, ponieważ poziom taktyki to nie jest jedyna funkcja, jaką posiadamy. Kolejną funkcją wbudowaną w taktykę jest stopień taktyki. Tutaj z kolei możemy rozbudować nasz poziom taktyki o kolejny poziom danych statystyk. Dla przykładu, taktyka pędzącego słońca na drugim stopniu, którą mam obecnie, Daje 10% do wzmocnienia waszych atrybutów, dla przykładu odporności ninjutsu i życia. Pozwala to zwiększyć osiągi waszych ninja oraz poprawić ich efektywność. Co to znaczy? Jeśli dla przykładu Kushina Habanero zostanie ustawiona na polu z ninjutsu, to dostanie ona procentowe zwiększenie tego danego atrybutu, co może zwiększyć jej osiągi dosyć znacznie. Dlaczego? Kushina bazuje na właściwie taijutsu i ninjutsu, ale w jej przypadku ninjutsu okaże się lepszym wyborem. Z tego względu, że na ninjutsu bazuje jej ostatnia pasywka, która zwiększa jej leczenie wraz ze wzrostem ninjutsu. Ultra oraz zwykły atak bazuje na taijutsu oraz ninjutsu, więc jak najbardziej zyskuje kolejne punkty obrażeń. Pościg tak samo, taijutsu oraz ninjutsu. Pierwsza z pasywnych umiejętności bazuje na taijutsu, jednak to nie ma żadnego znaczenia w tym przypadku, ponieważ jest to wzmocnienie, jak tutaj widzicie u mnie, ataku krytycznego i ninjutsu, więc tu macie kolejne wzmocnienie ninjutsu, więc będzie to na pewno najlepszy wybór, jeśli chodzi o Kushinę. Możecie ją również ustawić na życiu, co z kolei zwiększy jej punkty życia. Będzie to również bardzo dobry wybór. Podobnie będzie z Kakuzu. Warto jest sprawdzić konkretne atrybuty waszych ninja, czyli na jakich podstawowych statystykach bazują, czy jest to taijutsu, czy ninjutsu. Ja z kolei wybrałem taktykę zabójcy dusz, ponieważ gram Naruto Roninem i w przyszłości zapewne wzbogacę swój team o Kakashiego w stroju letnim. Będzie to dla mnie znacznie lepsza taktyka. Stopień taktyki w tym przypadku mam rozwinięty na czwarty stopień, czyli jest to zwiększenie o 20% mojej danej statystyki. Maksymalnym stopniem, jaki możemy uzyskać, jest to stopień piąty i zwiększa on nasze konkretne pola 25%. Jest to ogromne, ogromne wzmocnienie, jeśli chodzi o waszych ninja i waszego szyku. Właściwie to taktyka determinuje na naszej wersji, który ninja będzie grywalny, dlatego warto zastanowić się, zanim zaczniemy rozwijać taktykę, aby skupić się na jednej z tych taktyk, aby po prostu nie stracić ani kuponów czy sztabek i czasu poświęconego na grze.
Podsumowując, warto jest wybrać jedną taktykę, którą rozwijamy, zarówno rozwinąć jej poziom, jak i stopień. W obecnych wydarzeniach, które pojawiają się od około 2 miesięcy, nie jest to duży problem, aby zakupić potrzebne przedmioty do ulepszenia poziomu oraz stopnia taktyki. Którą wybierzecie, to już zależy od Was. Na pewno radzę skupić się na jednej z tych dwóch, czyli taktyce zabójcy dusz lub taktyce pędzącego słońca. Warto sobie sprawdzić. Tak jak tutaj widzicie, w Naruto Ronin jego standardowy atak bazuje na taijutsu, więc ta taktyka pod tego konkretnego ninja okaże się lepsza, ponieważ Naruto Ronin bazuje na swoich autoatakach. Musicie się zdecydować na jedną z tych dwóch. Pierwsza taktyka, tak jak wcześniej wspomniałem, jest bardziej uniwersalna. Druga z kolei, taktyka pędzącego słońca, będzie na pewno znacznie mocniejsza, jeśli chodzi o potyczki takie jak Bitwa Nieśmiertelnych, jeśli używacie ninja z podstawowym atrybutem ninjutsu, czy wojny, ponieważ macie dodatkowe wzmocnienie o odporność. Myślę, że jest to dosyć jasne. Jeśli macie jakieś pytania, to napiszcie o tym w komentarzu. Przejdźmy do kolejnej funkcji. Kolejną funkcją są cenne narzędzia i tutaj są właściwie dwa różne sposoby na rozwój waszych ninja, na wzmocnienie waszych ninja. Możecie zastosować je do tego sposobu rozwoju waszych ninja, który ja obecnie posiadam, czyli są to 3 liny oraz gurda. Liny zwiększają wasze podstawowe, najważniejsze właściwie atrybuty, czyli zdrowie, odporność, atak krytyczny oraz obrażenia krytyczne. Tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, wiecie, które atrybuty są ważne, jakie dają wzmocnienia, więc nie będę tego teraz powtarzał. Jeśli zapomnieliście, wróćcie do poprzedniego odcinka. Gurda z kolei zwiększa wasze zdrowie oraz obronę, odporność i kontrolę. Jest to dosyć dobry wybór na waszą czwartą pozycję lub waszego maina. Często jest tak, że main znajduje się na czwartej bądź trzeciej pozycji i jest dość często fokusowany, więc warto zaopatrzyć się w gurdę, aby trochę go wzmocnić. To już właściwie zostawiam wam Ja wybrałem tego typu rozwiązanie, ponieważ moim zdaniem jest ono lepsze. Każdy może wybrać swoją drogę. Możecie też zrobić właśnie 4 liny. Myślę, że nie stracicie na tym zbyt dużo. W niektórych sytuacjach na pewno zyskacie, ponieważ zwiększenie waszej obrony czy odporności o te kilka punktów nie zawsze coś da. Jeśli używacie maina ziemi i gracie tylko i wyłącznie na mainie ziemi, to na pewno gurda będzie w tym przypadku o wiele, wiele lepsza. Jeśli natomiast zmieniacie pomiędzy piorunem, ziemią, wiatrem i wodą, to wtedy warto jest zrobić linę. Też to jest oczywiście uzależnione od tego, jak dużo mocy posiadacie. Jeśli posiadacie mniej mocy, to na pewno lepszym rozwiązaniem dla Was okaże się gurda. Jeśli posiadacie sporo mocy jak na Wasz przedział serwerowy bądź Wasz serwer, to być może lepszym rozwiązaniem okaże się lina. Jak rozwijać poszczególne przedmioty? W zakładce awans w pierwszej kolejności zwiększacie poziom waszego przedmiotu, czyli używacie rud, które możecie uzyskać w kopalni. Dla przykładu tutaj wybierzmy sobie linę. Ulepszanie kosztuje poszczególne rudy, które macie tutaj zaznaczone w koszcie awansu oraz miedziaki. Na górze wyświetlony jest efekt, który każdy poziom zwiększa. 75. poziom waszego przedmiotu jest maksymalny. Myślę, że dość łatwo będzie wam ulepszyć konkretne przedmioty. Chwila gry, tych rud będziecie mieli na pewno bardzo dużo. Ważniejszą funkcją będzie tutaj osadzanie. I do tego będziecie potrzebowali esencji. Najlepszą esencją będzie tutaj złota, cenna esencja, drugą z kolei fioletowa, czyli unikalna esencja, najsłabszą będzie niebieska, czyli zwyczajna esencja cennych narzędzi. Warto w pierwszej kolejności ulepszyć to narzędzie, które macie na pierwszej pozycji, czyli na waszym pierwszym ninja najmocniejszym, który ma zadawać obrażenia. Rozwijamy, klikając na poszczególne koło, które tutaj macie po prawej stronie. Rin jest pierwszym z nich. Wybieracie, która to ma być runa i po prostu ulepszacie. Wybieracie runę, wybierz lub uzupełnij jednym kliknięciem, klikacie awans poziomu. Maksymalny poziom na tą chwilę tych poszczególnych kół, które macie, jest 17, lecz w przyszłości zostanie on zwiększony. Dlatego warto jest ulepszyć najpierw na pierwszej pozycji, aby później można było zwiększyć dany poziom. Co Wam to daje? Każde z tych kół daje Wam inny atrybut. Atak inicjujący i zdrowie w przypadku pierwszego, w kolejnym Jin, atak inicjujący i atak krytyczny oraz w trzecim atak inicjujący oraz obrażenia krytyczne. Jest to też uzależnione od tego, jaki macie przedmiot. Taki jest w przypadku liny. W przypadku górny pierwszy daje atak inicjujący oraz obronę, drugie koło daje atak inicjujący oraz odporność oraz trzecie daje atak inicjujący oraz kontrolę. Kolejną ważną rzeczą w atrybutach jest to zwój. Zwój możecie uzyskać poprzez losowanie w skrzyni zwojów umiejętności lub za wymianę punktów, które uzyskujecie poprzez właśnie losowanie w skrzyni. Wymiana zwojów kosztuje dość sporo, ponieważ najlepszym zwojem jest zwój koloru czerwonego. Który ze zwojów najlepiej wybrać? Najlepszym zwojem będzie zwój podniesienia obrażeń drużynowych. I cyfrę, którą mamy na ikonie w prawym dolnym rogu, oznacza numer rundy, w którym aktywowany jest dany zwój. To jest zwój zwiększenia obrażeń, który aktywuje się w drugiej rundzie i będzie tutaj najlepszym wyborem. Mamy też do dyspozycji runę, która aktywuje się w trzeciej rundzie oraz runę, która aktywuje się w czwartej, czy też w piątej rundzie. Im późniejsza runda, tym podniesienie procentowe jest większe. W podstawowym pierwszym poziomie podniesienia obrażeń drużynowych w drugiej rundzie jest to 9%, w trzeciej rundzie jest to już 15%, w czwartej rundzie jest to 25%, więc przyrost jest dosyć spory. Dlaczego druga runda? Większość walk rozstrzyga się w ciągu pierwszych 5 rund. Warto wzmocnić waszych ninja jak najszybciej, aby uzyskać tą przewagę. Czasami może okazać się w przypadku pojedynków Kushina kontra Kushina czy Kakuzu kontra Kakuzu, gdy te walki trwają trochę dłużej, lepszym wyborem okaże się zwój, który aktywuje się w późniejszej rundzie. Jednak statystycznie więcej walk poza czasoprzestrzenią toczy się w ciągu pierwszych dwóch, pięciu rund maksymalnie. Tutaj wybór należy do Was. Ważnym aspektem tych zwojów jest to, że również można je rozwijać. Ja dla przykładu mam drugi poziom mojego zwoju, który aktywuje się w drugiej rundzie i jego atak jest zwiększony o 10%, nie o 9%, jak to było w podstawowym zwoju. Nie jest to być może jakieś duże wzmocnienie 1%, ale na pewno się przyda. Awansujemy wasze zwoje za pomocą innych zwojów. Klikamy tutaj awans zwoju. Umieszczamy zwoje, które chcemy użyć. Dajemy awans poziomu i nasz poziom doświadczenia, jak tutaj widzicie, został zwiększony. Maksymalny poziom ulepszenia waszego przedmiotu na tą chwilę to trzeci. Ważnym aspektem tej funkcji, a raczej wszystkich przedmiotów jest to, że nawet jeśli się pomylicie, na przykład ja kiedyś użyłem zbyt dużo esencji, przez co wbiłem już maksymalny poziom danego koła, straciłem trochę doświadczenia, które dają esencję. W tym przypadku można użyć funkcji recyklingu, gdzie wybieramy wasz przedmiot i zostają zwrócone wszystkie esencje narzędzi, które zostały użyte do ulepszenia oraz zwój. Zwój w każdej chwili możecie zdjąć, użyć na jakimś innym przedmiocie, na jakiejś innej esencji, więc to też nie jest jakiś duży problem. Jak to zrobić? Wystarczy tutaj kliknąć na niego dwa razy i użyć funkcji zdejmij, wtedy on zostanie zdjęty. Wybieramy inny przedmiot, klikamy wolne pole, przeciągamy i zwój jest już na innym przedmiocie, który został w tym przypadku akurat rozwinięty słabiej. Nie ma to właściwie żadnego znaczenia, na którym przedmiocie go umieścicie. Ja umieściłem go na pierwszym cennym narzędziu, które wzmocniłem maksymalnie, przez co w podglądzie mogę sprawdzić, które cenne narzędzie powinno znajdować się na pierwszej pozycji. Możecie w każdym przedmiocie włożyć inny zwój, jednak należy pamiętać o tym, że w przypadku eliminacji do czasoprzestrzeni czy innych potyczek, w których walka odbywa się automatycznie, zwój zostanie losowo użyty, czyli ten, który będzie maksymalnie po lewej stronie, zostanie użyty jako pierwszy. Macie do wyboru różne zwoje. Może tutaj pokażę. Zwoje zwiększenia obrony, zwoje zwiększenia odporności, zwoje zwiększenia obrażeń drużynowych, o których już wspomniałem wcześniej, zwoje leczenia drużyny, które leczą waszą drużynę. Więc tutaj jest ogólnie spore pole do popisu. Jeśli bierzecie udział w takich pojedynkach jak czasoprzestrzeń, bardzo pomocne może okazać się wybranie 4 zwojów.
Dla przykładu zwój zwiększenia obrażeń drużyny, czy zwój leczenia. Wtedy możecie go użyć sytuacyjnie, ale do tego może przejdziemy w bardziej zaawansowanych częściach tego poradnika. Myślę, że podstawowe rzeczy są dosyć jasne. Kolejną funkcją, którą możemy wzmocnić naszych ninja, jest to góra Myoboku. Do wyboru mamy trzy różne zakładki: żabi sparring, ropuszy olej oraz zrównoważona praktyka. Każda z tych zakładek potrzebuje inne przedmioty, aby ulepszyć nasze statystyki. Przejdźmy do pierwszego pola. Pierwszy schemat poszczególnych zakładek daje stosunkowo małe wzmocnienie, na przykład 4 punkty ninjutsu czy 3 punkty ataku. Jednak rozwinięcie słabszych schematów, czyli dla przykładu pierwszego, kosztuje mniej niż rozwinięcie schematów o poziomie wyższym. Jest to dosyć logiczne, myślę, że to każdy z Was wie. Każdy z tych zakładek rozwijamy poprzez użycie innych przedmiotów. Podgląd macie tutaj w lewym dolnym rogu. Ta funkcja zwiększa Wasze podstawowe atrybuty, które macie tutaj zaznaczone na dole. Jest to suma wszystkich podniesionych statystyk przez tylko tą funkcję, więc jak widzicie, jest to dosyć duży zastrzyk do statystyk. Daje właściwie stosunkowo bardzo dużo mocy do wydanych sztabek czy kuponów, więc na pewno bardzo opłaca się rozwijać tą funkcję. Kolejną rzeczą bardzo ważną jest bestia. Tutaj przechodzimy w zakładkę praktyka i jeśli odblokujecie jakiegoś przywołanego, na przykład Tonton, możecie kliknąć z poszczególnych pól. W przypadku Tontona jest to szyk wiatru, pioruna, ognia i wody. Szyk wiatru jest najsłabszy, szyk wody najmocniejszy. I tutaj za pomocą run uwolnienia możecie wzmocnić wasze statystyki poprzez aktywowanie tych sześciokątów, czy właściwie heksagonów, jak to gra nazywa. Jeśli ulepszycie cały szyk wiatru, będziecie mogli wtedy ulepszyć pościg danego przywołanego o konkretny procent. Im więcej przywołanych posiadacie, tym więcej będziecie mogli podnieść wasze atrybuty, ponieważ więcej szyków pozwoli wam uzyskać więcej statystyk. Przywołani dzielą się na niebiescy, fioletowi oraz o złotym kolorze. Przywołani o złotym kolorze mają najwięcej tych szyków, czyli pozwalają Wam uzyskać najwięcej statystyk. Jednak aby odblokować złote bestie, potrzebny Wam będzie poziom techniki przywołania. Technikę przywołania możecie wbijać poprzez zwiększanie i ulepszanie Waszych szyków. Na początku będą to niebiescy, ponieważ tylko niebieskich na początku będziecie mieli udostępnionych, z czasem fioletowych i z czasem złotych. Na 12 poziomie techniki przywołania będziecie mieli udostępnionych wszystkich przywołanych. Wydaje mi się, że na 12 poziomie odblokowuje się przywołany żółw ninja, ale z tą uwagą, że musicie posiadać tego przywołanego. Ja dla przykładu nie posiadam piekielnego kraba oraz geratory i niestety nie mogę ulepszyć ich szyków. Jest to dosyć spory zastrzyk statystyk. Tak samo jak w przypadku poprzednich funkcji, najlepszym sposobem według mnie będzie ulepszanie poszczególnych szyków. Jeśli dla przykładu mamy odblokowanych najpierw niebieskich oraz fioletowych przywołanych, ulepszamy w pierwszej kolejności szyk wiatru na wszystkich przywołanych po kolei. Wtedy przechodzimy do szyku pioruna i robimy to samo. Będziecie potrzebować dosyć dużo run uwolnienia, ale z czasem sami zobaczycie, jak bardzo przydatna okaże się ta funkcja. Kolejnym dosyć mocnym wzmocnieniem w tej samej zakładce bestii są to runy. Runy możecie uzyskać poprzez losowanie w skrzyni przywołania oraz w sklepie, który znajduje się w Konoha. Do sklepu przywołania możecie przejść z zakładki przywołaj, czyli tutaj, gdzie macie skrzynię przywołania. Najlepszym rozwiązaniem będzie zakup run już 5. poziomu. Możecie wybrać 3 przywołanych i umieścić na nich runy. Te runy wzmacniają wasze atrybuty. Każda runa wzmacnia po 2 atrybuty. Na dole macie wyświetlone, o ile łącznie wasze atrybuty zostały ulepszone poprzez runy. Najbardziej opłaca się ulepszać runy do jakiegoś konkretnego poziomu, czyli najpierw ulepszamy do 6 na wszystkich 3 przywołanych, później do 7, aby zwiększyć statystyki jak najszybciej. Myślę, że jest to dosyć intuicyjne. Jak w większości funkcji staramy się rozwijać wszystko po kolei, szczególnie jeśli chodzi o funkcje, które zwiększają statystyki dla wszystkich ninja jednocześnie, nie dla poszczególnych pozycji. Na tym skończymy już drugi odcinek z serii poradników. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Napiszcie też w komentarzu, czy chcielibyście, abym kontynuował tą serię poradników. Jeśli macie jakieś pytania, to chętnie na nie odpowiem. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.